To poproszę arbuzową. Mamy dwa kolory do wyboru, różowy i niebieski i smak truskawkowy albo arbuzowy.
Powiedziałem mojej córce 10 sekund temu, żeby poszła się przebrać, bo idziemy do jacuzzi. 10 sekund to trwało, pokaż się. Jak ty to zrobiłaś? Jak tak szybko?
Ja tylko wzięłam sukienkę i majtki i założyłam sobie.
No świetnie, idziemy? Piąteczka, idziemy.